Dzień dobry, wprost z motocykla. Odpalamy dzień. Co by was przebudzić, to troszkę przejażdżki po Da Nang. Śniadanie rozpocznę od amerykańskiej restauracji. Ale będzie to takie europejskie zdrówko mordko. E, europejskie śniadanie. Bo słuchajcie, na owocach już przestaje dać, dawać radę. O, bardzo proszę. E, bekon na dwóch jajkach. sześćdziesiąt pięć tysięcy dongów. Będę wam to pokazywał na dolary, ok? E, omlet sto czterdzieści pięć tysięcy dongów. Tak wam co któreś będę pokazywał, bo to nie o to chodzi, żeby wszystko. Do tego herbata albo sok. pięćdziesiąt pięć tysięcy, wracam do herbaty, trzydzieści pięć tysięcy. Możecie też jakiś mieć e, porka, filet, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy. E, grillowanego kurczaka, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dongów. Jedzenie bardziej europejskie. Nie wiem, jak osoby, które podróżują na własną rękę, czy też tak mają, że po pewnym czasie już potrzebują też takiego jedzenia. No ja doświadczyłem dopiero w tej podróży, że potrzebuję, no już na tym jedzeniu ichniejszym Nie daję rady. No gdzieś tam organizm, albo może głowa bardziej tak się domaga tego. Nie wiem. Tak to wygląda. Small, small one. One, two, three. Yeah, yeah. No, hot, hot, hot. Jeszcze wam ogram tą restaurację, jak wygląda.
Tonight we're gonna do something different. I will make the things I know how to make. You will make something more delicious. A sweet potato pie,
Trzeba przyznać, że ze smaczkiem to zrobili, nie?
a flimsy paper plate. Baby, I don't think it gets much better.
Dawno nie miałem takiego śniadania.
There isn't much to keep.
Mówię o podróży.
We lay down and fall asleep till morning comes around to find
Czy w czasie podróży nie miałem takiego śniadania. To teraz tak. Czy wy też tak macie, że jak jesteście w podróży, to już sobie w którymś momencie mówicie, że o, jak przyjadę do domu, o, to zjem to, a to, to może to, albo rosołek, albo schabowego takiego, albo co tam lubicie, goloneczkę. Dobra, przesadziłem już, bo mi kubki smakowe, ślinotok i tak dalej. Na zimno jajecznica to nie jest jajecznica. Smacznego wam życzę. W tej wypożyczalni wypożyczyłem motor i jeżdżę. E, wczoraj już nim byłem, cały dzień jeździłem. Dzisiaj przyjechałem, bo potrzebuję coś na bagaż. O, zobaczcie, pan już mi przyniósł. Widzicie, tak się to tutaj robi. Widzicie, bagażnik. Nie trzeba spawać. On tu jakąś linkę przywiąże, przymocuje. Tutaj pójdzie mój plecak.
Można? Można, panie Mietku. Bo przyjechałem, ja mówię, panie kochany, no potrzebuję coś do, do bagażu, no bo jak ja powiozę plecak, jak mi to będzie tak latać na ten, tak sobie go przy, e, tak sobie go przymocuję, no i pojadę, nie? A, i zaraz przy wypożyczeniu też mówię, bo nie miał motor uchwytu na telefon. Także jeżeli będziecie wypożyczać, o wszystko pytajcie, czy mają, czy wam wypożyczą, czy jest w cenie, czy nie. To jest ważne. No i pan mi udzielił też kilku wskazówek, jak e, gdzie mogą stać policjanci, no i jak tam e, się zachowywać w razie kontroli. A rekomendacje z tej wypożyczalni to oczywiście przy zdaniu, co i jak się odbyło. I koszty, i to wszystko. Ładuję się na motor. Trochę kilometrów przede mną, więc trzeba to jakoś dobrze pospinać. Wbijamy na furkę i jedziemy. Co zobaczymy po drodze, się okaże.
Hello. How are you?
Hello. I'm fine, how are you?
Mountain here.
Yeah?
Okay.
Na czerwonym. Pani mówi, że na czerwonym, że na czerwonym jest dobrze, na Mountain to here. O, o, pani mówi, że jest dobrze. Pewnie na jej parking to będzie też dobrze za kilka se- O, okej.
Mountain here, parking here normally.
Okej. Mountain here, yeah?
Yeah.
Okej.
Big one motorbike. Put put that parking here normally.
Okej.
Ogólnie bilet wstępu tutaj kosztuje czterdzieści tysięcy dongów. Jeżeli wybierzecie opcję z windą, dodatkowo piętnaście tysięcy dongów. Wybrałem opcję dla leniuchów, czyli za pięćdziesiąt pięć tysięcy dongów. Kolejka taka, dwie windy śmigają. Za moment pokażę Wam widoczki z windy. Wypłacałem hajs z tego bankomatu. Pobrał mi prowizję dziesięć procent od wypłaty. Nie mało, nie? Dosyć powszechne są takie wiatraczki do chłodzenia się.
모든 짐은 나한테 다 줘. 그러고 얘기해.
Kolejne miejsce turystyczne i zaczyna mnie wkurzać to, że w takich miejscach, gdzie jest kontakt z naturą, są usytuowane głośniki, no bo popatrzcie, idziemy, idziemy ścieżką, pokażę wam w górę i w dół. No w, w, tak wśród roślinności i napieprza muzyka. Gdzieś są umieszczone głośniczki z muzyką i musi rąbać muzyka. Za chwilę będziecie kolejną słuchać. To nie jakaś muzyka, wiecie, przypomina, czy odgłosy jakiś tam dżungli czy coś. Nie. <clears throat> Tel California. Kurde. No i po co to? O, z takiego gówna to leci. Czy nie można się zrelaksować? To taki minus. Akurat, żeby nie było, że cały czas mówię, że wow, Wietnam jest piękny. Bo jest piękny. No ale też wam pokażę to, co jest mniej piękne. Będziecie tutaj wyjeżdżać, nawet jak nie będziecie mieli takiego sprzętu jak dron, to wyjdźcie sobie na e, Heaven Gate. To właśnie stąd te ujęcia wam kręcę. Myślę, że porównywalne do ujęć, jakie wam robiłem z drona. Wzgórza marmurowe, my, również atrakcja turystyczna na dużo turystów. Jakie języki słychać? No, jeżeli chodzi o azjatyckie, tego wam nie powiem. Czy to są sami Wietnamczycy, czy jeszcze inne nacje tutaj z Azji. Jeżeli chodzi o białą karnację, no to słychać język angielski. Czy to są Amerykanie, czy to są Anglicy? Trudno powiedzieć. W, w mniejszości oczywiście ta biała karnacja występuje. Świątynie buddyjskie, jak już wam pokazywałem na ujęciach, takie jaskinie, groty, w których znajdują się te posągi Buddy, czy jakieś tam figury związane z zwierzeniami, czy też z religią e, buddyzmu. Ile trzeba sobie zarezerwować, by tutaj spędzić pół dnia? To jest takie minimum, bo tych schodów jest tutaj dosyć dużo. I powspinacie się trochę. Czy warto? Jak przyjeżdżacie, moim zdaniem warto zobaczyć każde takie miejsce, bo to jest dla nas egzotyka. Chyba rozpoczęły się jakieś modły. Jeśli tylko uda mi się i nie będę przeszkadzał, to też wam postaram się pokazać, jak to wygląda. Dla mnie to też będzie coś nowego. Zamówicie sobie kokosika, bierze pani maczetę, ciachu ciachu i po strachu. Trzeba wiedzieć gdzie. O, trzeba właśnie wiedzieć gdzie. Jest cyk, jest pełny. No i pijemy zdróweczko. Jak będziecie się tutaj poruszać pod tymi wzgórzami marmurowymi, wszędzie wam będą proponowali darmowy parking. Ale wiązać to się będzie z zakupem czegoś u nich, co oczywiście będzie wliczone droższe, tak? Parking będzie wliczony w tą cenę. Więc najlepiej uzgodnić cenę parkingu i wtedy już macie jasną i klarowną sytuację. A naciągać was będą wszędzie. Sir, sir, coconut, sir, Buddha, sir, something to drink, sir, water, sir, cola. Także jest tego tu mnóstwo. No dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do miłego zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!